Vous faisiez quoi dans la nuit du 12 octobre?
W związku z tym, że w tym roku mija okrągłe 30-lecie współpracy między Szczecinkiem a Noyelles-Solence, naszym miastem partnerskim, no postanowiliśmy to w DKF-ie uczcić przeglądem, mini przeglądem oczywiście, kina francuskiego. Pokażemy cztery tytuły dość dobrze przyjęte nad Sekwaną i nie tylko nad Sekwaną. A zaczynamy od Dominika Mola i jego najnowszego obrazu filmowego zatytułowanego Noc 12 października. Dominik Moll jest postacią dość dobrze znaną już tutaj nawet naszym odbiorcom szczecineckim. To jest trzeci film, tego reżysera, który pokazaliśmy w DKF-ie. Wcześniej, bodajże 2 lata temu, zaprezentowaliśmy obraz zatytułowany Tylko zwierzęta nie kłamią. Bardzo mroczny kryminał z zaskakującym finałem i teraz też będziemy obracali się w obrębie takiej stylistyki thrillera, dramatu kryminalnego. Film opowiada historię kobiety, która zostaje zamordowana w bestialski sposób w Grenoble. Tam się rozgrywa akcja tego utworu filmowego. Zostaje żywcem spalona w swoim samochodzie. No i dochodzenie prowadzi stosunkowo młody adept policji, który no, w pewnym momencie zaczyna tracić, goniąc oczywiście sprawców, zaczyna tracić kontrolę nad własnym życiem. Taka fabuła, proszę Państwa, trochę zbliżona do filmu z Jackiem Nicholsonem Obietnica, który był ekranizacją prozy Friedricha Dürrenmatta. I tutaj będziemy mieli do czynienia z podobnym typem kina i też z podobnym typem bohatera. Film został znakomicie przyjęty we Francji, uhonorowano go 6 Cezarami, a więc tym najbardziej prestiżową nagrodą francuskiego przemysłu filmowego, więc no możemy się spodziewać, że no jest to pierwsza liga, jeśli chodzi o gatunkowe kino francuskie, ale od razu też powiem, że nie jest to czysty kryminał, czysty dramat czy thriller. Bo Dominik Moll jest takim reżyserem, który lubi wprowadzać pewnego rodzaju niespodzianki do kina gatunku, więc na pewno i tych niespodzianek nie zabraknie w jego najnowszej produkcji filmowej. Serdecznie Państwa zapraszam. Dyskusyjny Klub Filmowy Szok, środa, godzina 18:30.
C'est quelque chose qui cloche entre les hommes et les femmes.